Siemaneczko. Dzisiaj powracamy do S C P Containment, Containment Breach. Nadal nie wiem, jak to się wymawia. Poprzednio, no powiedzmy, że przeszedłem grę, ale tak naprawdę gówno tam zrobiłem. Naprawdę gówno tam zrobiłem. Dzisiaj powracamy i chciałbym przejść troszeczkę więcej, odkryć troszeczkę więcej. Dobra, tam widzę, że jest ten betonowy kutas, którym się spacer, dobra. No świetnie mi to wyszło, świetnie naprawdę. No dobra, jesteśmy z powrotem. No pierwsza próba była naprawdę genialna, świetnie mi to wyszło, świetnie, mistrzostwo, mistrzostwo świata chyba. A tu widzę znowu to samo. Założymy sobie maskę, bo tam jak widać jest gaz. Ja bym chciał zobaczyć, gdzie ten betonowy kutas stoi. Nie widzę go. Tak jak mówiłem kiedyś, przy mrugnięciu on się przemieszcza. Nie ma go chyba. O kurwa! Nie, ja pierdolę, już po mnie. I trzeci raz zaczynamy S C P Containment Breach. Zobaczymy, jak to będzie tym razem. Jeśli znowu będzie ten sam pokój, to się naprawdę wkurwię. O, ja pierdolę, skąd on się tu wziął na sam start, ja jebie. Dobra, dobra, gdzie on kurwa jest? Zamykamy drzwi. Ja pierdolę. Kurwa mać, ale ciary. Naprawdę z dupy on się wziął. Nie przypuszczałem, że on tam będzie. O ja pierdolę. Dobra, y, czwarty raz zaczynam grać w tą popierdoloną grę. Mam nadzieję, że tym razem... What the fuck? Kurwa, co to było za dźwięk? Jezus Maria, za co? Kurwa mać. What the fuck?
I piąty raz zaczynamy grać w S C P. Mam nadzieję, że tym razem cokolwiek ja tu zrobię. O, widzę, przynajmniej korytarz jest inny. No ja pierdolę, kurwa mać, kto te pokoje kurwa tak ustawiał? Świetnie. Dobra. No niestety muszę mrugnąć, bo nie... O, dobra. Wiem, gdzie on jest. On jest... <gasps> What the fuck? Chuj ci w dupę. Dobra. Zamykamy się, jebać go. Zdejmujemy maskę i idziemy dalej. Nie, kurwa mać. O, miałem farta, że on się nie pojawił, bo on tu bardzo często się pojawia. Dobra, tu będzie chyba karta. <gasps> Kurwa. Ja pierdolę. What the fuck? Dobra, to jest ostatnia próba grania w tą grę na dzisiaj, bo moje nerwy już nie wyrabiają. Naprawdę, co tu się dzieje dzisiaj, to przechodzi. No kurwa, nie. Ja pierdolę. Oh, Boże, pomóż mi. No nie widzę go, nie ma go. Albo jestem ślepy, albo go nie ma. A jest tam, jest tam skurwiel. Tylko w tym dymie go nie widać. Ja muszę poczekać, aż on się przestawi. Myślę, że uda mi się przejść. Najwidoczniej skłamałem, mówiąc, że to ostatni raz próbuję zagrać w tą grę dzisiaj. Próbuję nadal. Nie poddaję się. Ale nie wiem, jak długo wytrzymam. Jak znowu będzie to samo. O, jest coś innego. No w końcu.
What the fuck? Kurwa mać. Coś, coś moja myszka ładnie przeskoczyła. I nie wiem, czy ja idę w dobrą stronę w ogóle. Chyba, chyba tak. Tam są otwarte drzwi. No ja jestem hardcorem, więc pójdę tutaj. I co my tu mamy? Mhm. S C P zero dwanaście. Na razie ja tam chyba nawet nie będę mógł wejść, bo nie mam żadnej karty dostępu. Hmm. O nie. Nie. Kurwa, nie, dobra, dobra. Nie, ja kończę naprawdę na dzisiaj. Nie, nie mam siły, kurwa mać. Moje nerwy są rozjebane. Naprawdę, no kończę. Dziękuję za oglądanie, narka.